Raz, dwa, trzy. Gdzie to mam? Dobra. Witam, witam, witam bardzo serdecznie w najnowszym programie na kanale Na Żużlu Pytamy. To nie jest program Na Żużlu Pytamy, tylko to jest program W Anglii by pojechali. Któż z nas nigdy tak nie powiedział, jak zobaczył błoto na stadionie żużlowym, że w Anglii by sobie z tą pogodą poradzili, ale niestety w Polsce tak nie jest i w Polsce zawodnicy dbają o swoje zdrowie i nie chcą jeździć na takiej nawierzchni. I całe szczęście. Naszym partnerem jest speedwaynews.pl. Jeżeli chcecie coś wiedzieć o żużlu, to wbijajcie tam, tam sobie troszkę poczytacie. Tak jak mówiłem, żużel za niecałe 2 miesiące. Tego żużla będzie bardzo, bardzo dużo w telewizji. Z tego, co mamy już informacje od jakiegoś czasu, Ekstraliga, Eleven oraz Kanał Plus, pierwsza liga Kanał Plus, druga liga na razie nieobsadzona, prawdopodobnie też Kanał Plus, więc Kanał Plus ma praktycznie wszystko, więc będzie się dużo działo za jakiś czas. Ale ten żużel, co prawda tradycyjny, dopiero za jakiś czas. Teraz w sobotę oraz w niedzielę odbywają się zawody żużla na lodzie. Piękny jest Sanok, piękny jest żużel na lodzie. Tak naprawdę mogę z szczerym, jak to się mówi? Z szczerym sercem, z czystym sumieniem powiedzieć, że ten, kto jest na zawodach w Sanoku i pamięta wyniki, to słabo się bawił. Myślę, że w tym roku ci, co tam zagoszczą, myślę, też będą musieli sprawdzać wyniki w internecie, bo mało się z tych zawodów pamięta, tym bardziej, że Sanok jest taki bardzo specyficzny i tam się cała ta śmietanka żużlowa z Polski zjeżdża i się dużo tam dzieje. Byłem tam 2 razy i mogę przytoczyć pewną sytuację, jak na przykład w 2009 roku byłem oficjalnym fotografem reprezentacji Polski, znaczy oficjalnym, nieoficjalnym, ale tam się dużo działo. Ale co było w Sanoku, zostaje w Sanoku.
I zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na te Mistrzostwa Europy, które się odbędą bodajże w sobotę. W niedzielę będzie turniej o puchar burmistrza Sanoka, więc Maciek Polny przygotował dla Was dwie super imprezy, więc bardzo zapraszam i powinniście tam być, jeżeli Wam naprawdę brakuje Speedwaya. Tym bardziej, że motocykl do ice racingu również wydaje ten specyficzny zapach i można wtedy w środku zimy poczuć to właśnie coś, na co czekamy. Oby do marca. Kolejną częścią naszego programu jest oczywiście kącik gastronomiczny, bo jak w każdym prawdziwym, poważnym programie musi być ten kącik gastronomiczny w jednym, drugim, trzecim, 10., 15., 20. Programie coś takiego jest, więc nie może tego zabraknąć i u nas, więc bardzo proszę, przenosimy się do kuchni. Tak jak mówiłem w studiu, witam teraz w kuchni mojej i Kamilki. Kamilki nie widzicie, bo trzyma kamerę. Będziemy troszkę gotować. Co będziemy gotować? Różne rzeczy. Często mam tak, że jak kroję paprykę, jest żółta, jest czerwona, jest zielona, to od razu widzę barwy swojego klubu, czyli Polonii Piła. A będziemy dla Was wymyślać, żebyście na talerzach mieli barwy swoich klubów. Dlatego dzisiaj jest pierwsza rzecz, pierwszy klub, który bierzemy na tapetę. Co to za klub? Zaraz Wam powiem. Dzisiaj będziemy gotować po śląsku, czyli barwy Rowu Rybnik. Wszyscy myśleli, że wezmę węgiel, ale węgla nie będę brał, bo wiadomo, Ślązacy nie jedzą węgla tak naprawdę, ale weźmiemy kaszankę wesołą, druga jest mniej wesoła i ogórki kiszone, do tego wasabi i nori. Cóż to będziemy z tego robić? No będziemy robić sushi po śląsku.
No, God!
Sushi po śląsku, masakra. Ale miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. No i działamy. Pierwsze co musimy wziąć i rozebrać panią kaszankę. Pokroimy ją na pół i trzeba ją rozebrać z tej skóry obrzydliwej. Hop, hop, hop. Bo będziemy ją smażyć tak, żeby była ta kaszanka taka, wiecie, taka miękka, taka, żeby można było ją rozprowadzić. Więc obieramy z tego flaka.
Myślę, że tej drugiej damy spokój i będzie dla psów. O ile będą <laughs> chciały zjeść. Tak, i to będziemy smażyć. Widać mnie? Widać mnie. Wierzcie mi naprawdę, że ja to będę smażył. Bez tłuszczu, żeby było zdrowiej. Można dodać cebulę, ale nie trzeba, bo tego nie sprawdzają, jak ktoś nie doda. Wezmę sobie, znajdę coś do mieszania. Słaby to jest przedmiot do mieszania, ale myślę, że będzie git. No i musimy troszkę poczekać, aż to się wszystko zrobi. Ja myślę, że dodam tutaj wody do tego, żeby to się zrobiło takie miękkie. O kurwa. I to się będzie robić. Jak się zrobi miękkie, to będzie miękkie. A w międzyczasie, cały jestem brudny. A w międzyczasie weźmiemy się za ogórki. Bierzemy ogórki kiszone, kwaszone niektórzy mówią. Będziemy je kroić na takie drobne paseczki, czyli takiego większego ogórka możemy pokroić sobie na kilka plasterków, takich o fajnych, tylko żeby sobie rąk nie uciąć. Jak mamy takie plasterki, to jeszcze sobie na słupeczki je potniemy i będzie gitarra. Tak, myślę, jednego większego ogórka pokroimy i będzie git. Deski nie używajcie drewnianej, bo potem śmierdzi, a w zmywarce myć nie można. Więc tutaj troszkę go pokroimy. Dobra, ogórek jest skrojony. Jak ktoś nie umie tak szybko kroić jak ja, to ma pecha. I będzie musiał sobie filmik odtworzyć raz jeszcze. Więc dobra, mamy ogórka, mamy to wasabi, woda, bo woda też jest bardzo ważna do tego przepisu, żeby zmoczyć nori, jak już kaszanka będzie git. Ale o czym ja mówię o tym nori? Nori to są takie algi morskie. One są takie, nie wiem, widać czy nie widać, że są zielono-czarne. Więc w barwach klubu Pana Mrozka. Mogłem też robić bigos, ale bigos nie jest zielony ani czarny, więc zrezygnowałem z tego pomysłu. <laughs> Wziąłem na warsztat nori. No i nori jest takie, nie wiem, ciężko to będzie chyba pokazać, ale ono jest, jakby ma dwie strony.
Z jednej strony jest takie bardzo chropowate, z drugiej takie śliskie i my będziemy kładli kaszankę na chropowatą stronę, a śliska będzie leżeć sobie na desce. Chodźmy, zobaczmy, jak tam wygląda kaszanka, czy coś się z tym stało już, czy nie. Czy się zrobiła taka bardziej miękka. Troszkę już coś tam puszcza, ale to nie jest jeszcze to. Ona jest w ogóle zamiast czarna, ona jest jakaś czerwona. Ale no co poradzić. Taką tutaj mamy. Wiem, że jest tydzień śląski w jakimś tam dyskoncie, ale to nie jest stamtąd. Wygląda to przepięknie. Jak ktoś jest ze Śląska i uważa, że to wygląda apetycznie, to naprawdę <laughs> nie wiem, co o nim myśleć. Ale niech to się tam rozmięknie troszkę. Wygląda apetycznie, Kamilka?
Super.
Dobra, myślę, że to się jeszcze chwilę powinno zrobić, bo jeszcze są takie twarde elementy, a my potrzebujemy taką mięciutką masę. Tak jakoś zaciągnąłem śmiesznie. Masę. Dobra, to niech się robi, a my sobie zrobimy chwilkę przerwy, bo no przecież nie będziemy tak tutaj ze sobą gadać cały czas.
A few moments later.
No i kaszaneczka zrobiona. Znowu zaciągam, jakbym był z jakiegoś Białegostoku albo Suwałk. Zrobiona kaszanka. Na razie jest jeszcze troszkę gorąca, żeby ją nakładać, ale myślę, ją wsadzimy do jakiejś miseczki. Na przykład do czegoś takiego, bo ona jest zrobiona z metalu, a jak to wiadomo, metal ściąga ciepło, więc może szybciej się troszkę ochłodzi i będzie git. Jest jeszcze gorąca, więc ja to tego w ręce nie będę brał bezpośrednio, bo sobie poparzę łapki i nie będę mógł więcej dla was gotować. No, więc znowu <laughs> musimy poczekać, aż się to troszkę ochłodzi.
2 hours later.
Dobra, nasza kaszanka już jest troszkę bardziej chłodna, więc będziemy się brali do roboty. Nie wiem, widać Kamilka? Wszystko ok? Trzeba bliżej podejść, czy nie trzeba bliżej podejść? Jak nie trzeba bliżej podejść, to stój tam, gdzie jesteś. Rozkładamy nori, tak jak mówiłem wcześniej, do góry jest ta taka chropowata warstwa, ale zrobimy najpierw jedną roleczkę. Na to dajemy naszą piękną polską, śląską kaszankę.
Rozkładamy ją tak ładnie, równomiernie, żeby u góry zrobić taki jeszcze delikatny margines. I ta kaszaneczka tutaj nam ładnie wchodzi. Ja w międzyczasie będę musiał umyć sobie rączki, bo ta kaszanka niestety, ale troszkę brudzi nam ręce. I na tą kaszankę dajemy troszkę wasabi. To jest takie gotowe wasabi, można kupić w każdym markecie. Ja sobie to wasabi tak uformuję w taki walec dłuższy, w taką glizdę, jakby to dzieci powiedziały. I sobie tutaj kładziemy na środek tej naszej kaszanki. Do tego dajemy ogórki. Ogóreczki, proszę bardzo. I co? I zwijamy tą roleczkę. Dajemy tak do góry i ciągniemy, zwijamy, moczymy ten nasz margines i zawijamy roleczkę, żeby wyszło o coś takiego. To jest nasza pierwsza roleczka dla starego. Dla starej zrobimy drugą, żeby nikt w domu nie był pokrzywdzony. Taka ciekawostka też, że kaszanka jest z czego w ogóle zbudowana, co tam ma w sobie. Jest tam, jak sama nazwa wskazuje, kasza. Są tam jakieś podroby i rozczarowanie, że stara daje staremu takie gówno na obiad. Jeszcze znowu trzeba ręce umyć. Mówię jak Karol Strasburger, trzeba ręce umyć. Dobra, i do tego dajemy znowu te nasze piękne polskie kiszone ogóreczki. Do tego dajemy jeszcze wasabi. Tu damy mniej, bo to dla starej, ona nie lubi ostrego. A, albo damy tyle samo. Dobra, i zawijamy te roleczki. Jeszcze raz, hop. Moczymy wodą. Tu ogórek troszkę ucieka, ale to nic. I jest piękna roleczka. Pokażmy z bliska, jak to wygląda. Niestety ta deska wygląda jak wygląda po tej kaszance, ale są takie, powiedzmy, można powiedzieć, śląskie sushi. Chociaż jak na Śląsk to i tak ładne.
Myślę, że pan Krzysztof by jadł, aż by się zajadał. A kto wie, może w sezonie po prostu to będzie hit na stadionie Rowu. Kto wie, kto wie. No i myślę, że możemy pokroić. Fajnie by było troszkę poczekać, ale my niestety na to nie mamy czasu, bo już jest dosyć późno. I kroimy, myślę, na 6 kawałeczków. Trzeba mieć bardzo ostry nóż. Raz, dwa, trzy. A i pokroiłem na 5. 4 cięcia. I cyk. I możemy przekładać na talerz. Piękne, zdrowe, śląskie sushi. Do tego możemy, nie wiem, jakąś bazylią ozdobić. Ja akurat bazylii nie mam, ale myślę, że na Śląsku i tak nikt nie ma bazylii, bo nikt tego nie używa. Do tych wszystkich śląskich potraw. Wycieramy nóż, żeby był znowu super ostry i drugą roleczkę także kroimy. Tutaj po tym całym ostrzu niech sobie ta łezka przyleci, żeby ten nóż się tak o zrobił. Ale pamiętajcie, że ta łezka ma po nożu iść, a nie z oka. Chciałem kroić na 6, ale kroję na 5, bo ciężko jest to pokroić na więcej kawałków. I hop, hop, to samo. I ostatni kawałeczek. Proszę bardzo. Tak jak mówiłem, możemy ozdobić jakąś bazylią, ale też możemy ozdobić na przykład wasabi. I proszę bardzo, takie barwy czarno-zielone. Specjalne danie dla kibiców Rowu Rybnik. Kolejną rzeczą, o której chciałbym Wam coś więcej powiedzieć, to to, że indywidualne Mistrzostwa Polski, które będą w tym roku, niestety zmieniają fabułę, zmieniają swój rozkład jazdy i nie będzie już jednego finału Mistrzostw Polski, będą te finały 3. Szkoda, bo po pierwsze, to była tradycja, żeby na torze Mistrza Polski odbywały się takie zawody. Po drugie, jeżeli są 3 takie zawody, Trzy takie finały, to myślę, że ta cała otoczka, która jest skumulowana w jeden finał, się troszkę rozejdzie. Tak jak, nie wiem, czy pamiętacie, jak były Mistrzostwa Świata Juniorów jednodniowe, były super, tak jak były to w Pile, gdzie wygrał Robert Dados, tak jak były w Ostrowie bodajże, gdzie wygrał Emil Sajfutdinow, ale nie jestem pewien. I było to takie święto Speedwaya, które się odbywało w Polsce. Teraz jak są te finały takie rozłożone w czasie, czyli jest jeden finał tu, drugi tu, trzeci tam, czy czwarty gdzie indziej, no nie ma tej atmosfery i tytuł Mistrza Świata Juniorów to myślę, że no okej, jest ten najlepszy junior, zostaje tym mistrzem świata, aczkolwiek nie ma tej takiej otoczki, że ludzie się cieszą tymi zawodami, tak jak dawien dawna. Boję się, że też z indywidualnymi mistrzostwami Polski będzie podobnie. Nie będzie już też niespodzianek takich jak świętej pamięci Tomek Jędrzejak czy Adam Skórnicki, jak też potrafił wygrać ten turniej. Mała niespodzianka, ale myślę, że nie aż taka wielka jak panowie, których przed chwilą wymieniłem, czyli Szymek Woźniak. No myślę, jak teraz będą trzy finały, to ta stawka będzie dość mocno ograniczona. Myślę, że 3, 5, 6 zawodników będzie się liczyć do ostatnich zawodów o ten medal, a reszta po prostu będzie sobie odpuszczać te zawody, no i też nie będzie takiego dużego święta. Na pewno możemy zapomnieć wtedy o niespodziankach. No i emocje w tym ostatnim, trzecim finale będą, myślę, jak na jagodach. No ale zobaczymy. Wszystko idzie do przodu. Myślę, że panowie z GKSZ-u, z PZMOT-u, z Ekstraligi, nie wiem kto to organizuje, ale chyba GKSZ, myślę, należą do tych mądrzejszych niż my i powinno być lepiej według nich. Ale czy będzie? No zobaczymy po ostatnim finale. To wszystko, co dla Was przygotowałem w tym tygodniu. Następny odcinek powinien ukazać się za 2 tygodnie. Nawet nie powinien, a musi, bo ktoś nade mną czuwa i mi każe. W każdym razie dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i do zobaczenia.